Cięcie.
Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania z Q&A. Zaraz po Q&A będziemy od razu losować osobę. I przywiesimy dwie osoby, bo przecież na dwa specjały to były. Więc będą dwie osoby wylosowane. Więc ile ras kur macie? Mamy 5. Karzełek, kochin, czubatki, silki, szabo i miks brahma.
No. Znaczy no to nie rasa, ale... A ci nam brahmy mamy, tą kurkę to jest brahma, więc... Czy oglądasz Max's Farm? Oglądamy Max's Farm.
No, obydwóch. Znaczy, ja trochę mniej, ale też oglądam tam zazwyczaj.
A czy ja tam oglądam każdy odcinek jak jest, ale...
Ja jak widzę jakiś ciekawy odcinek, to oglądam. To jest jeden z nielicznych youtuberów, no, o kur, co na przykład ja oglądam. Znaczy dużo jakby znam, ale mało oglądam. O, czy będą nowe nabytki?
Na pewno będą,
Kiedyś będą, ale kiedy to nie wiemy.
bo na pewno planujemy koguta Silki jeszcze jednego, bo tamten tak nie umie zostać. I na pewno czubatka tego wielbłądzią koguta, a resztę nie wiemy już. A na pewno będą jakieś, bo my...
Znaczy, no jak coś się fajnego pojawi, to kupimy.
Na pewno na lato będzie dużo, bo my tak zawsze w lato lubiliśmy kupować.
No bo to zależy tylko, co ludzie wystawiają, bo no, jak nie ma nic, no to nie jedziemy po to.
No, nie będziemy kupować. Wiadomo, nie będziemy kupować. <laughs> Takich wiecie. Ile macie aktualnie kwok? Dwie kwoki mamy siedzą i dwie mają kurczaki. Znaczy miały trzy, ale jeden tam jeden.
Znaczy jak wy to oglądacie, to znaczy to będzie jutro raczej ten film, bo my to nagrywamy w sobotę, on się raczej pojawi w niedzielę.
Ten nie.
No ale i w odcinkach to będzie za niedługo, no można tak powiedzieć. Czy będą pawie? Pawie raczej nie.
No, paweł, nie mamy gdzie.
Nie mamy warunków na pawie. Pawie są ogólnie ładnymi ptakami, tylko że na razie nie.
Czy ile macie lat? <laughs> Ja mam 15.
A ja 14. Od ilu lat zajmujecie się hodowlą kur? Taką tutaj naszych kur. Te, co tutaj mamy w tym kurniku, to dwa, ale kiedyś mieliśmy miksy jeszcze i to już są łącznie 3 lata.
Znaczy myśmy szabo kiedyś to. No, zaczęliśmy od szabo, jak możecie wiedzieć, bo na pewno wiecie.
No szabo ten.
Jak oglądacie, to wiecie.
No, ten pierwszy odcinek, co widzieliście, no to od tamtego to jest 3 lata, bo wtedy już mieliśmy wzrok te kury, więc jakoś tak.
Ile macie kogutów? No to u szabo są trzy, bo Brahma i te dwa szabo. U Silek jest jeden, Czubatka jest jeden, Kochin Karzełek są dwa.
No tyle. I jeszcze ten miks nasz, co tu biega, uniosek.
No.
To mamy 6 chyba.
6, 8, nie liczyłem, tylko tak liczyłem.
Dobra.
Ile macie kur?
A teraz, dobra. To już
No to mamy ile? Jakoś z 50, znaczy, bo nie liczyliśmy tak każdej sztuki, więc jakoś tak około 50.
około 50 jest.
Jakie macie rasy kur, to już odpowiadaliśmy. 5 mamy, to już mówiliśmy przed chwilą jakie. Już pójdziemy dalej.
Czy planujecie dokupić inne rasy kur? Raczej nie, bo
Na ten moment nie, po prostu. Czy planujecie kupić kaczuchy?
planowaliśmy, ale
No, chcieliśmy, a żeby chodziły se z gęsiami, które chcemy. Z gęśmi? Gęsiami?
gęśmi, chyba.
Nie wiem.
Chyba gęśmi.
I ten.
Ale gęsiami chyba też można być.
No, więc miały być z gęśmi, ale nie będą.
Czy macie na przykład, tam jeszcze było jedno. Czy macie krowy, świnie, czy może kozy? Świnie mamy.
No, świnie. Wiem, że kiedyś babcia mówiła, że były krowy i konie, ale na ten moment, znaczy koń chyba był jeden, a na ten moment są same świnie.
Chyba zostały świnie.
Ile macie lat? To już mówiliśmy, 14, 15.
Ile macie? No to tak około 50, tak jak też wtedy mówiliśmy.
Ile mieliście najwięcej kurczaków spod kwoki?
No jakoś około, nie wiem, 10, bo tak.
10 chyba spod nakrapianej mieliśmy.
Bo zawsze nam szabo siada się, tylko szabo nam siadały, bo dopiero nie mam te kochiny, to dopiero pierwszy raz nam kochiny, nie, drugi raz, bo pierwsza Barbara usiadła. To zawsze tak kładliśmy właśnie szabo tam po 10 jajek, tam 7, a pod kochiny tak pod 10, a nie, pod kochiny 12, a pod silkę też tak jakoś 12.
Znaczy to wszystko zależy od kury tak naprawdę.
No, bo patrzymy po kilku dniach, czy ma zimne, to po prostu je wyjmujemy, bo bez sensu, żeby na przykład się źle rozwijało czy coś.
Czy planujecie nowe rasy w hodowli? Na ten moment nie.
No, a później nie wiadomo. <laughs> Czym zajmujecie się oprócz hodowlą? <laughs> Nagrywaniem na YouTube. <laughs> Nie no, ale tak ogólnie to nie wiem.
No tak, a czy no nagrywanie na YouTube to jest takie, można powiedzieć takie, że my chcemy pokazać ludziom, co my robimy. Bo to my to nie, nawet nie wiem, znaczy tak robimy do czegoś, tak po prostu chcemy pokazać ludziom, jak u nas to wygląda. A i w ogóle, jak tutaj jedno było pytanie, czy oglądasz Max's Farma, to od Max's Farma tak naprawdę to się wszystko zaczęło, jak wtedy miał jeszcze hodowla kur, to oglądaliśmy go i tak, znaczy to kanał to no ja bardzo chciałem założyć o kurach i później tak, bo Rafał mówi cały czas nie, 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 nie i tak później w końcu się zgodził i już nie w grudniu teraz będzie drugi rok kanału.
No.
Gdzie my skończyliśmy? No, dobra.
No teraz nowe. Oglądacie
Czekaj,
kanał Kurki TV. A się ja subskrybuję, ale oglądam to nie oglądam. Tam czasami jakieś tam odcinki widziałem, ale tak, żeby systematycznie oglądać to nie.
znaczy ja tak samo. Oglądacie kanał Krystian Hodowca? Ja nie.
No to też tam mówię, że tam kojarzę, ale czy oglądam to chyba nie.
Ja nie kojarzę nawet.
Ile macie raz kur? No to 5.
No, macie jakieś zwierzaki, takie na przykład krowy?
Świnie, no i psy i koty, no a tak to innych zwierząt nie mamy jeszcze kur, no a kury to wiecie, i kaczki wiecie, no i...
No, takie rzeczy z drobiu, tam parę, tam chyba dwa zwierzęta domowe są łącznie z psem w domu i tak to.
No, bo w domu jeszcze jest chomik i świnka morska. A on ich raczej nie będzie odcinka.
No i jeden mały piesek, co mogliście widzieć Na przykład jak robiliśmy ten nasz stary kurnik. Teraz ty chyba, nie? Czy nie?
Ty.
Będzie nowy nabytek? Kiedyś na pewno będzie, bo teraz na ten moment nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kiedy będzie, bo mamy teraz dużo wydatków na kurnik, bo jeszcze będzie trzeba styropian dokupić, jest
O, no ale no też na pewno po kurniku będą.
już załatwiony i na sam styropian pójdzie około 150 zł. Tak jak nam tata mój mówił, jak tutaj jest zamówiony, że tyle około wyjdzie. Plus później będzie trzeba siatki dokupywać, więc no trochę będzie. No i tutaj jeszcze,
Czego będziecie hodowali? Czy będziecie hodowali pawie? Raczej nie.
czy będziecie mieli nowe rasy kur? Też raczej teraz na pewno nie.
Czy będziecie mieli przepiórki? Raczej nie. <laughs> To, bo przepiórek to
I czy będziecie mieli gęsi? Gęsi chcemy mieć, tylko zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
ile macie kur? No to tak około 50, 40 jakoś tak.
I zaraz wylosujemy tutaj tą jedną, dwie, trzy, cztery. No i ciebie jeszcze zaliczymy, bo tutaj nawet się ślutnęło.
5.
Jedno pytanie to trochę za mało, bo było minimum 5, a tutaj te 4 to zaliczymy jeszcze.
Bo 4 zaliczymy jeszcze.
Więc
Te dwie osoby na pewno wygrają, więc
my się przeniesiemy, jak to się nazywa? Się przeniesiemy na koło to fortuny takie i zobaczymy.
napiszemy numerki, zaraz będziecie widzieć.
Dobra, więc pierwsza osoba leci.
I zaraz zobaczymy, kto to jest, bo
Chyba czwarta, piąta.
2, 5. To chyba to był.
Czyli ten, co napisał 4 komentarze. To zaraz wam go pokażemy.
No to co?
Tylko zakręcimy jeszcze na drugą osobę.
No to teraz po prostu tutaj zaraz zobaczymy, kto wygrał. Czyli piątka i chyba jedynka.
<laughs> Dobra, piątka.
Albo dwójka?
Na dwójkę przeskoczy.
Nie, jedynka.
Na dwójkę. No, na dwójkę przeskoczył, ale osoba z pierwszym numerkiem ma pecha, czyli kto miał pecha?
No, ale pech.
<laughs> Zaraz sprawdzimy.
Krzysztof chyba Ścieślak, no.
Krzysztof Cieślak wygrał Mikołaj Hodowca i Michał Hodowca Drobiu.
Michał Hodowca zrobił. Czyli podobne.
No.
No.
Więc my na innym odcinku was ten, jakbyś to powiedzieć, przykleimy do ściany faszeniki. Bo <laughs> teraz nie wiem, raczej teraz nie.
Chyba że możemy po prostu na odcinku tym drugim. A nie, to będziecie tak gdzieś jutro. Przecież na wyniki konkursu będą i Q&A wrzucone.
No to zrobimy wam ten. Teraz macie wyniki konkursu, a po prostu wasze kartki będą na odcinku za niedługo, bo teraz wrzucamy odcinki co kilka dni, a mamy 20 do wrzucenia, więc... Znaczy nie, no może mniej jest 15, więc nie, będziecie się widzieć jakoś za 2 miesiąc może na tym, za miesiąc jakoś u nas w kurniku, więc wyczekujcie, na pewno będziecie, bo wygraliście, a my wam dziękujemy za to, że pisaliście pytania. Tym osobom, które się nie udały, może następnym razem się uda.
Jeszcze kogut nam tu zapiął. Mam nadzieję, że wam następnym razem się uda. A my gratulujemy oczywiście zwycięzcom i widzimy się w kolejnych odcinkach.